Ej, czemu ja tak nigdy nie robię?
Bo ja jestem fajniejsza i mądrzejsza i w ogóle.
Bo jest, ja jestem głupia.
To jest miska rozmów niekontrolowanych.
Do końca.
Do końca.
Nie do końca, kontrolowanych. Ale czemu ty chciałaś losować?
Ja chciałam, bo jeszcze nie losowałam dzisiaj. <laughs> Nie żeby coś, ale Weronika dzisiaj na audycji powiedziała, że nie chce gadać o jedzeniu. Więc pytanie do Weroniki. Gdybyś mogła jeść do końca życia tylko jedną potrawę, co by to było?
Ale poczekaj, bo to trzeba przemyśleć, bo to musi być potrawa, którą można jeść na przykład i na słodko, i na słono, żeby ci się nie znudziło, bo jakbyś miała całe życie jeść coś słodkiego, to byś w końcu się zżygała.
Tak. Pizza albo makaron.
Pizza na słodko? Ale kurde, poczekaj.
I na przykład z serem pleśniowym i rukolą i ty, ten.
Odczepcie się od tego sera dzisiaj wszyscy.
Nie zawsze jesz nitki, czasami jesz świderki, czasami te takie śmieszne rurki w kształcie litery L.
Ej, a to prawda, że każdy makaron smakuje inaczej? A ty co byś mógł?
Leczo.
Czemu leczo? Ale leczo w zimie jest niedobre.
Czepiasz. To może być fasolka po bretońsku, ale to może
W każdym razie, y,
To dla środowiska byłoby niebezpieczne.
być, to może być